Cześć, nazywam się Kasia Wrona, jestem wizażystą i autorką książki Makijażowy ANTI-AGING. Zajmuję się makijażem od ponad 13 lat i całe swoje doświadczenie zebrałam dla Ciebie w tej książce. Znajdziesz tutaj nie tylko makijaż, ale również pielęgnację i przygotowanie do makijażu. Jakie zabiegi wybierać, w jakim wieku, jak pielęgnować skórę krok po kroku, w jaki sposób wykonywać makijaż oczu dla opadającej powieki albo dla małych oczu, w jaki sposób poprawnie tuszować rzęsy i jak dobierać kolory cieni czy kolory pomadek. Odpowiedzi na te i dużo więcej pytań znajdziesz w książce. Książka dostępna jest już we wszystkich księgarniach w całej Polsce, a moimi modelkami są kobiety w najróżniejszym wieku. Pokazuję Ci, jak krok po kroku wykonać profesjonalny makijaż. Ta książka jest dla każdej kobiety i powinna znaleźć się również w Twojej biblioteczce.